Dzień dobry wieczór, jest 19 dzień marca, do końca roku pozostało 287 dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Bogdan, Jan, Marcel oraz Marek. Wszystkiego najlepszego dla Was. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. W roku 1995 w Teatrze Polskim w Warszawie odbyła się pierwsza ceremonia wręczenia Fryderyków. Pierwsza edycja polskiego plebiscytu muzycznego Fryderyki. Pierwsza edycja polskiego plebiscytu muzycznego Fryderyki, organizowanego przez Związek Producentów Audio-Wideo w celu nagradzania dokonań przemysłu muzycznego za rok 1994. Ceremonia wręczenia nagród odbyła się 19 marca 1995 roku w Teatrze Polskim w Warszawie. Galę poprowadzili piosenkarka Kora i dziennikarz muzyczny Marek Niedźwiecki, a jej emisja na żywo odbyła się w TVP1. W roku 2004 Sejm Rzeczypospolitej przyjął ustawę Prawo celne. Dziedzina prawa regulująca zasady i tryb przewozu towarów na dany obszar celny oraz wywozu towarów z obszaru celnego oraz związane z tym prawa i obowiązki osób oraz uprawnienia i obowiązki organów celnych. Polskie prawo celne uległo bardzo znaczącym zmianom w chwili wstąpienia Polski do Unii Europejskiej 1 maja 2004 roku, co związane jest z przystąpieniem Polski do Unii Celnej tworzonej przez państwa członkowskie Unii Europejskiej. Obowiązujący do tej pory kodeks celny oraz wszystkie rozporządzenia wykonawcze wydane na jego podstawie przestały obowiązywać. Z dniem wejścia Polski do Unii Europejskiej zaczęło w Polsce obowiązywać prawo wspólnotowe regulujące zagadnienia celne. Podstawowymi aktami prawnymi z zakresu prawa celnego są Wspólnotowy Kodeks Celny oraz przepisy wykonawcze do Wspólnotowego Kodeksu Celnego. Oba akty mają rangę rozporządzeń wspólnotowych. Na poziomie krajowym przepisy wspólnotowe uzupełniane są przez regulacje zawarte w ustawie z dnia 19 marca 2004 roku.
Część druga. Kartki z kalendarza Świat. Rok 2013. Inauguracja pontyfikatu papieża Franciszka. Uroczystości rozpoczęły się od przejazdu papieża Papamobile po placu Świętego Piotra. Następnie papież wrócił do Bazyliki Watykańskiej i udał się do grobu Świętego Piotra, by wraz z duchowymi złożyć hołd świętemu. Następnie papież wraz z kardynałami rozpoczął mszę świętą na placu Świętego Piotra, gdzie kardynał nałożył papieżowi paliusz, a następnie kardynał dziekan Angelo Sodano włożył mu na palec pierścień rybaka. Po otrzymaniu tych insygniów papież odebrał homogium od 6 kardynałów, a następnie wygłosił homilię. Po zakończeniu uroczystości papież wszedł do bazyliki i przed konfesją witał się z głowami państw. Ostatnim obrzędem zamykającym inaugurację pontyfikatu Franciszka był ingres papieża do Bazyliki Świętego Jana na Lateranie, gdzie odbył się 7 kwietnia 2013 roku. W roku 2018 został uśpiony Sudan, ostatni samiec nosorożca białego północnego. Podgatunek nosorożca białego obecnie krytycznie zagrożony wyginięciem. Od grudnia 2015 pozostawały tylko 3 osobniki tego podgatunku. 19 marca 2018 zmarł Sudan, ostatni samiec, pozostałe dwie samice, też już wiekowe, czyli bez możliwości kontynuacji tego podgatunku poprzez naturalne poczęcie. Międzynarodowa Unia Ochrony Przyrody zaliczyła nosorożce północne do gatunków krytycznie zagrożonych wymarciem i umieściła je w Czerwonej Księdze Gatunków Zagrożonych kategorii CR. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie 20, a tymczasem dzięki wielkiej narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.